Czy wiesz, że polski przemysł chemiczny odpowiada za dziesięć procent polskiego P K B? Czy wiesz, że daje pracę trzystu czterdziestu tysiącom Polaków? Czy wiesz, że Grupa Azoty to drugi co do wielkości producent nawozów sztucznych w Unii Europejskiej? Czy wiesz, że Unia Europejska nałożyła na Rosję i Białoruś sankcje gospodarcze, ale akurat nie na nawozy, które zalewają w tej chwili polski rynek? Czy wiesz, że to nieuczciwa konkurencja, gdyż polskie firmy obłożone są kosztami Zielonego Ładu i wysokimi podatkami, które absolutnie wykluczają konkurencyjność tych firm na rynkach światowych? Czy wiesz, że przy kompletnej bierności polskiego rządu niejaki Mosze Kantor zgromadził ponad dwadzieścia procent akcji Grupy Azoty? Czy wiesz, że w tym samym czasie rząd rosyjski buduje na terenie swojego kraju ogromne wytwórnie nawozów sztucznych? No to już wiesz.